No witam Cię serdecznie na papatkowym kanale. Jest z nami Agnieszka. Po ostatnim filmie mieliśmy dużo feedbacku, takiego fajnego feedbacku, który mówiliście więcej Agnieszki, więcej Agnieszki. Ja nie powiem, chłopaki też pisali, to jest pierwszy raz, to jakaś nowość na papatce, ale skoro chcecie więcej Agnieszki, a mniej Marka, to ja znikam. Przekazuję Agnieszce te przepiękne zioła. Agnieszka Wam o nich poopowiada więcej i zobaczymy, jak będzie. Napiszcie potem, czy Wam się to po prostu najzwyczajniej się podobało. To dla Ciebie. A ja znikam.
Dzięki bardzo. Mamy dzisiaj ze sobą krwawnik pospolity. Jest to znana roślina lecznicza, która ma wiele właściwości. Przeciwbakteryjne, przeciwzapalne, bakteriostatyczne, żółciotwórcze. Surowcem zielarskim są wysuszone kwiaty i ziele, które są zbierane w okresie kwitnienia. Krwawnik pospolity jest rośliną wieloletnią. Możemy go spotkać w całej Europie, w północnej Azji i Ameryce Północnej. Najczęściej znajdujemy go na łąkach, na nieużytkach i w lasach, ale możemy go też znaleźć w naszych ogrodach. Krwawnik wytwarza liczne korzenie, które rozrastają się bardzo płytko pod powierzchnią ziemi. Następnie buduje łodygę z rzadkimi liśćmi, a na samym końcu wytwarza kwiaty w kolorze bieli lub lekkiego różu. Roślina kwitnie od lipca do października i ma bardzo silny zapach. Krwawnik zawiera w sobie bardzo dużo cennych substancji, którymi są olejki eteryczne, garbniki, flawonoidy, kwasy organiczne, sole mineralne, triterpeny, cholinę, witaminę A, C i K, miedź, cynk, żelazo i siarkę. I właśnie dzięki temu to pospolicie występujące w naturze zioło znalazło szerokie zastosowanie w medycynie naturalnej. Krwawnik można stosować na wiele sposobów. Można stosować go wewnętrznie w postaci naparów oraz zewnętrznie w postaci maści i kremu. Znane są cztery główne kierunki działania krwawnika. Pierwszy z nich to działanie wspomagające trawienie. Napar z krwawnika lekarskiego ma właściwości antybakteryjne, przeciwzapalne, pobudza trawienie, poprawia przyswajanie wielu składników odżywczych, a także reguluje perystaltykę jelit. Właśnie dlatego w medycynie naturalnej najczęściej jest wykorzystywany w leczeniu schorzeń związanych z układem pokarmowym, takich jak nieżyt żołądka, wszelkie stany zapalne, niestrawności, wrzody żołądka, przewlekłe zaparcia, hemoroidy, wzdęcia i nudności. Zielek krwawnika działa też rozkurczowo na mięśnie gładkie jelit, dróg żółciowych i moczowych. Wzmaga również wydzielanie żółci, hamuje drobne krwawienie przewodu pokarmowego oraz przyspiesza gojenie ran. Krwawnik posiada niezwykłe właściwości ograniczające krwawienie wewnętrzne i zewnętrzne. Stąd też pochodzi jego nazwa. Dlatego też bardzo często jest używany przy ranach i poparzeniach. Olejek z krwawnika bardzo często dodawany jest do różnego rodzaju maści i kremów, których głównym zadaniem jest przyspieszenie gojenia drobnych ran, zadrapań i wrzodów. Krwawnik leczy również stany zapalne skóry i błon śluzowych. Działa również antyseptycznie, ściągająco i obniża ciśnienie krwi. Może on również wzmacniać osłabiony organizm oraz podnosić jego odporność. Krwawnik sprawdza się też na stany zapalne. Napar z jego kwiatów ma silne działanie antybakteryjne, dlatego sprawdza się idealnie w leczeniu stanów zapalnych gardła, jamy ustnej, np. choroby dziąseł. Warto go stosować, żeby pozbyć się bólu gardła i kaszlu. A co więcej, napar spisze się idealnie przy leczeniu schorzeń oczu, np. zapaleniu spojówek. W przypadku przeziębienia lub grypy zaleca się nacieranie klatki piersiowym olejkiem właśnie z krwawnika. Krwawnik pomaga również w dolegliwościach kobiecych. Pomaga regulować cykl menstruacyjny, łagodzi dolegliwości związane z miesiączką, ale może też regulować nieprzyjemne objawy menopauzy. Pomaga on też leczyć stany zapalne pochwy, macicy, jajników, a także upławy. Zioło to może też nam pomóc w walce z migrenami. Regularne picie naparu z krwawnika może pomóc nam wyleczyć migrenę związaną z zmianami pogody. Krwawnik ma również bardzo szerokie zastosowanie w kosmetyce. Jest bardzo popularnym składnikiem kosmetyków, które są przeznaczone do pielęgnacji cery dojrzałej. Dlaczego? Bo zmniejsza widoczność porów oraz redukuje zmarszczki. Dzięki swoim właściwościom przeciwbakteryjnym oraz zawartości cynku jest również bardzo popularny w kosmetykach przeznaczonych dla cery trądzikowej. Ale warto również pamiętać, że krwawnik nie jest zalecany dla skóry bardzo wrażliwej oraz dla skłonnej do podrażnień. Ziele krwawnika jest również bardzo częstym składnikiem w płynach do higieny intymnej. Jego działanie grzybobójcze, antybakteryjne oraz osłaniające skutecznie chroni przed infekcjami. Ze względu na brak badań nie zaleca się stosowania ziela krwawnika u dzieci poniżej 12 roku życia oraz u kobiet w ciąży oraz tych karmiących piersią. Używanie ziela krwawnika oraz jego przetworów w nadmiernych ilościach może skutkować zatruciem, które będzie objawiać się bólem głowy oraz oszołomieniem.
To jest chyba ten moment, kiedy mogę w końcu wrócić. Mam nadzieję, że podobało Wam się, jak Agnieszka opowiadała o krwawniku. Po krwawnik oraz po kosmetyki z krwawnikiem zapraszamy na www.papatka.pl. A tymczasem, jeżeli podoba Ci się to, co robimy, zapraszamy do zasubskrybowania naszego kanału. Dziękuję Ci za dzisiaj. Cześć, pa!
Do zobaczenia!